Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj oczywiście witam Was w plotkach transferowych. Nowe osoby zachęcam do zostawienia suba, a Wy możecie zostawić łapkę, jeżeli doceniacie moją pracę. Okej, tak więc zaczynamy od takiej typowej ploteczki, no taki odcinek bez typowej plotki właśnie z mediów, no nie może chyba się pojawić na moim kanale, tak więc zaczynam od Aguero w Interze Mediolan. No brzmi to bardzo, nie wiem, nierealistycznie i tak dalej. Sam się bardzo zdziwiłem, kiedy o tym przeczytałem. No rzekomo Aguero spotkał się z Pepem Guardiolą kilka dni temu, jakieś spotkanie tam prywatne i tak dalej. No i to rzeczywiście miało miejsce, tutaj to nie jest żadna plotka i tak dalej. Gdzieś zostali zauważeni, było jakieś spotkanie pomiędzy nimi. Jednak sam Guardiola powiedział, że było to prywatne spotkanie, nie dotyczące żadnych tutaj zmian, jego odejścia i tak dalej. Po prostu tak prywatnie się spotkali, jak kolega z kolegą, no i w zasadzie tyle. Ale już tutaj się pojawiły plotki, że Inter Mediolan chciałby za wszelką cenę tymi swoimi wielkimi milionami od Chińczyków wykupić właśnie Aguero. No i rzeczywiście, gdyby do tego doszło, trzeba przyznać, byłoby to cudowne wzmocnienie zespołu z Włoch. No taki duet napastników właśnie argentyńskich, czyli Icardi i Aguero, na pewno spisywałby się nieźle. No ale tak jak mówię, jest to taka plotka, no i ja sam osobiście uważam, że nie ma szans, żeby doszło do takiego transferu. Przechodzimy dalej i tutaj temat Payeta, który wygląda ciekawie, bo jak wiadomo, sam Payet powiedział, że już nigdy nie wystąpi w zespole West Hamu. No sam West Ham mu tego uniemożliwi, bo został zesłany do rezerw, dokładniej do West Hamu do lat 23. No i nie ma szans na występy. Marsylia podobno już zrezygnowała z jego transferu, bo za dużo pieniędzy po prostu chciał tutaj West Ham za niego. Natomiast podobno zainteresowanie wykazała Nicea, no i to także jest dla mnie duże zaskoczenie. Skąd oni mają takie pieniądze? Jeżeli tutaj West Ham odrzucił 23 miliony funtów, no to tym bardziej wydaje mi się Nicea by nie miała takich pieniędzy. No ale kto wie, może taka inwestycja dużo pójdzie. No i rzeczywiście byłby to ciekawy ruch. No jak wiadomo, obecnie drugie miejsce Nicea zajmuje. Jeżeli Payet by przyszedł, kto wie, jeszcze walka o mistrza by tam trwała. No ale okej, to także jest taka jedna z plotek. Przechodzimy dalej, tutaj Gonçalo Guedes, czyli portugalski napastnik z Benfiki. Nie wiem, czy pamiętacie, ale tak z pół roku temu mówiło się, że Manchester United kupuje drugiego Ronaldo. Właśnie wtedy mówiło się o tym zawodniku, że ma on niedługo przejść do Czerwonych Diabłów, że jest takim następcą Ronaldo. Jednak ostatecznie sam Portugalczyk podobno wybrał PSG, wszystko ma być ogłoszone niebawem. No sama Benfica chce za niego otrzymać 30 milionów euro, tak więc jest to dość duża kwota jak na tak młodego zawodnika. No ale zobaczymy, PSG jak wiadomo ma pieniądze i zapewne będzie w stanie wyłożyć je, tak więc to chyba będzie na tyle. Przechodzimy dalej, tutaj mamy Polaka Skorupskiego, no i podobno jego transfer do Torino jest już niemalże przesądzony. Jak wiadomo, Joe Hart wróci do City po sezonie, no czy tam zostanie na dłużej, nie sądzę, pewnie gdzieś poszuka sobie nowego pracodawcy, no ale że w Torino zostanie na dłużej, nie ma żadnych szans. No i podobno właśnie Skorupski jest najbliżej tutaj zespołu Byków. No Podsyca to fakt, że Skorupski jest obecnie jednym z lepszych bramkarzy na świecie pod względem statystyk czystych kont.
Get the call of pessimism, take the risk, so things are on the list treated. Take the piss so your dreams heated. Hard to believe when you don't believe it.
No i zapewne będzie to ciekawe wzmocnienie Torino, jeżeli rzeczywiście dojdzie do tego, no a podobno jest tego już bardzo blisko.
You don't need it. It's destiny, relax around the lesson. Miracles, blessing, oppressed with the stressing, forever guessing.
Przechodzimy do ostatniego transferu na dzisiaj, oczywiście plotki.
Vision blocks, no need for props, pimping socks, plugging and pulling, he loving not.
Tutaj mamy kadraż, który podobno jest już bardzo blisko Dynama Kijów.
Stay inside the box, this ain't flop.
Wszystko rzekomo zostało tam uzgodnione, 2,5 miliona euro otrzyma Lech Poznań, tak więc trzeba przyznać, nieźle sobie tutaj na Węgrze zarobili.
You won't be mocked, fully stocked of excuses. Doing it is useless, faithless pop. The ball was in your hands, slipped and dropped. How cram to understand your life flipped and flopped.
No, ciekawe wzmocnienie Dynama Kijów, zobaczymy, czy będzie tam dostawał szansę.
Can't swallow your plans, you just missed your stop.
Wydaje mi się, że tak, że będzie podstawowym zawodnikiem, skoro także w reprezentacji Węgier występuje w pierwszym składzie. No, Lech Poznań będzie musiał poszukać tutaj zdecydowanie jakiegoś następcy jego, no ale o tym zapewne będę informował w kolejnych filmach. Tak więc na dzisiaj to będzie tyle. Wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. To będzie na tyle, do usłyszenia, no i cześć!
Those voices.